Koncepcja saturatorowania wody. Jeden saturator to właśnie taki z filtra do wody, zawór zwrotny, krociec, szybko złączki, zawór wylotowy. Później przy urządzeniach, a konkretnie w studio nasycaniu wody dwutlenkiem węgla zademonstruję czy pokażę pierwsze napełnienie, pierwsze nasycanie. No i to w zasadzie wszystko w temacie. Drugi saturator to właśnie taki butle kupiony na targach staroci, starości, nie staroci. I tak samo zawór zwrotny, krociec szybko złączki, wszystko w temacie. No i oczywiście też zademonstruję, jak nabiją tym moim nowym systemem takie butle. Można doładowywać wodą w dowolnym momencie, teraz, w połówce. I jeszcze jeden szczegół, bardzo ważny szczegół. Ani z tego urządzenia, ani z tego urządzenia nigdy nie wypuszcza się ciśnienie gazu. Woda przestaje lecieć, rozpoczyna się nabijanie czy jednej, czy drugiej. W ten sposób jest maksymalna oszczędność gazu. Sprawdzone. Potężne oszczędności. Od pierwszego uruchomienia do tej butli, czy tej, czy każdej następnej, nigdy się już nie wypuszcza gazu z tej butli.
To znaczy nigdy nie znaczy nigdy, bo jak trzeba butlę wymyć, wyczyścić, czy coś z zaworami poserwisować, to oczywiście, że to będzie wypuszczone. Natomiast po serwisie znowu procedura pierwszego uruchomienia. A te zademonstruję w studio na dole. Teraz jestem w studio nasycania wody dwutlenkiem węgla. Zacznę po kolei. W tym szklanym zbiorniku jest woda źródlana z prawdziwego źródła. Aby ją wlać, cyk, odkręcić. Mam takie zabezpieczenie, że mi to trzymie, nie będę tego zakładał, bo to wiadomo. Wlewa się, kładzie się, przykręcę, tak, zatyko. Woda jest perliście czysto. Ta woda z wodociągu tak się pogorszyła, że ja chociaż już do świnia jezymie, to mnie zniechęciła. Następna sprawa. Pompa. Pompa do wody użytkowej. Daje gdzieś około 2,7 atmosfery ciśnienia. Nie mierzyłem. Załączę się ją. Cyk. A jako że ciśnienie już ma, to nie pracuje. Tego oto wężyka na szybko złączce podłączę do butle i od tego momentu rozpoczyna się napełnianie butli. Ten system pokażę, jak będzie butla podłączona. Następnie go odłączę od butli. Biorę węża od gazu, też na szybko złączce.
Podłączam do butli, odkręcam butlę z gazem z CO2, ustalę ciśnienie. Dalej pokażę, jak będzie podłączono butla. I tu w zasadzie by to było już wszystko. Wszystko co do tej aparatury. Nic więcej nie trzeba. Napełnię butlę. Nie wiem, czy będzie widać. Może widać. Tyle jest wody. Podłączę pompę. Załączę pompę. Tyle jest wody. A teraz tyle jest wody. Wyłączę pompę. Co prawda sama się też wyłączyła. Cyk. Tu się mi to jeszcze przewraca, żeby to było w czystym. Ale to jeszcze szczegół, to będzie przymocowane. Podłączę gaz. Odkręcę gaz. Ustalę na 6 atmosfer. Tu butlę odkręcę do oporu i troszeczkę. To już żem tłumaczył. I nasycą. Po takim zabiegu zakręcę gaz. Patrzę na wskaźniki na manometrze głównym 50 atmosfer, na manometrze zredukowanym 6 atmosfer.
Ciśnienie spadło na głównym 0, na zredukowanym 6 i nie opadło, czyli woda nasycono bardziej przy ciśnieniu 6 atmosfer. O, trochę się sfuczał. Przy ciśnieniu 6 atmosfer woda więcej dwutlenku węgla nie przyjmie. Wszystko w temacie. A teraz napełnianie butli pierwszy raz, że tak powiem. Jest w tej butli powietrze atmosferyczne. Jest pusto. Podłączam pompę. O. Włączam pompę i odpowietrzam. I w tej chwili jest pełne wody bez powietrza atmosferycznego. Pompę wody odłączam. Gaz podłączam. Butlę z gazem odkręcam. 6 atmosfer z hakiem i troszeczkę upuszczam wody. O, teraz jest. Powiedzmy, że jeszcze troszeczkę. I tam już jest dwutlenek węgla.
Daje 7 atmosfer i tradycyjnie I teraz ciekawostka. Zakręcę butlę. Na głównym manometrze 50 atmosfer, na zredukowanym no prawie 7. Będę mówił. Na głównym 0, na zredukowanym 6. I utrzymuje się na 6. Gotowo, woda nasycono. Mogę odłączyć gaz. Ręki mi brakuje. I od tej chwili butla z filtra do wody napełniono wodą sodową. No i cóż tu rzec? Wszystko. Niestety, ale nic prostszego, tańszego i skuteczniejszego wymyślić już nie dam rady. To już jest wszystko, na co stać moją wyobraźnię, moją wiedzę, moje potrzeby. To tu wyłączę, po co to ma cały czas iść, mimo że to i tak stoi. Do tyle ciśnieni opadło przy żbluchaniu. I tak samo przy tym ciśnieniu woda więcej dwutlenku węgla nie przyjmie.